Bądź cyberprzezorny. Słuchaj Radia Zachód. Co tydzień porady i sugestie, jak bezpiecznie korzystać z internetu. Cyberprzezorny.
Czas na program Cyberprzezorny w Radiu Zachód. Przed mikrofonem Piotr Kuśnierz, a moim i Państwa gościem jest pani Marta Siekacz, dyrektor marketingu w firmie Perceptus. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Marto, dzisiaj spotykamy się, aby porozmawiać o zielonogórskiej firmie Perceptus. Warto o tej firmie mówić, tym bardziej, że jest się czym chwalić. Powiedzmy na samym początku naszym słuchaczom, czym zajmuje się zielonogórska firma Perceptus.
Zielonogórska firma Perceptus zajmuje się zabezpieczaniem infrastruktury I T klientów. I tutaj celowo nie wyróżniam jakich, ponieważ tych grup jest bardzo wiele. Za, pracujemy z firmami, pracujemy z instytucjami publicznymi, a w tej chwili na rynek wszedł nasz menedżer haseł PercPass, który jest dedykowany tak naprawdę dla każdego. Opcja dla osób fizycznych, które chciałyby bezpiecznie przechowywać hasła, jest bezpłatna i pozostanie bezpłatna, także no już w tej chwili mamy rozwiązania dla każdego.
To jest temat bardzo interesujący, PercPass. On już pojawił się w programie Cyberprzezorny. Myślę, że warto do niego wrócić, bo to jest pierwszy polski menadżer haseł. Proszę powiedzieć, pani Marto, jakie są jego mocne strony tego menadżera haseł?
No, w tej chwili to, co się wokół niego dzieje i nagrody, które otrzymuje, pokazują, że całe jest, jako całe rozwiązanie to jest mocny, mocny produkt. Natomiast y, tak naprawdę dla mnie najważniejsze są jego takie użytkowe cechy, to co daje on swoim właśnie użytkownikom. Y, To jest przede wszystkim możliwość bezpiecznego gromadzenia haseł ze świadomością, gdzie te hasła są przechowywane. One są przechowywane w Polsce, czyli na terenie Unii Europejskiej, dlatego jest zgodny z RODO. A to nie jest takie oczywiste w przypadku większości rozwiązań, ponieważ przy rozwiązaniach chmurowych te, te lokalizacje mogą być różne. My dajemy na to gwarancję. Poza tym PercPass umożliwia szybką, wydajną pracę dzięki współdzieleniu haseł, szybkie wprowadzanie nowych pracowników. Nikt nie siedzi i nie czeka, aż zespół odnajdzie tabelkę, a w tabelce nieaktualne hasła, tylko tak naprawdę nowy pracownik może od razu otrzymać zestaw potrzebnych narzędzi i dostęp do nich i zacząć działać, póki jeszcze właśnie jest ten taki świeży entuzjazm i chce, i, i chce się szybko we wszystko wdrożyć. PercPass umożliwia weryfikację poziomu bezpieczeństwa haseł, czyli jeżeli mhm. mamy swoje hasła i importujemy je do naszego menedżera haseł, to po pierwsze on weryfikuje, czy te hasła są silne, po drugie, czy nigdy nie wyciekły już, bo niekoniecznie nam, ale może być tak, że ktoś wpadł na taki sam pomysł, gdzieś te hasła wyciekły, a niestety te wycieki są gromadzone i są całe listy e, takich haseł, tak zwane tęczowe tablice. E,
Mi się zdarzyło tak raz też, oczywiście nie z mojej winy, bo założyłem kiedyś konto na, na Interii i dowiedziałem się, że moje hasło zostało skompromitowane. Czyli krótko mówiąc, taki menadżer haseł od razu nas poinformuje, jeśli dojdzie do takiej sytuacji.
dokładnie, tak. Tak.
Z tego co wiem, jest też specjalna wtyczka do przeglądarek, która umożliwia autouzupełnianie haseł.
Tak, to jest wtyczka do przeglądarek internetowych, ale to jest też funkcja aplikacji, mobilnej i działa to także w przeglądarkach mobilnych, czyli jest to funkcja, dzięki której kiedy raz się zalogujemy do menedżera haseł na danym urządzeniu, to nie musimy za każdym razem pamiętać tych haseł, bo wiadomo, że one są trudne, skomplikowane, zwłaszcza jeśli są generowane przez PercPass, bo jest też taka opcja, że on sam podpowiada nam, generuje pewne hasła, które możemy wykorzystać, jeżeli chcemy swoje właśnie na przykład skompromitowane hasło zmienić.
Mhm.
I dzięki temu tak naprawdę logowanie zajmuje dwa kliknięcia.
Bo jest tylko jedno hasło główne, prawda, które musimy zapamiętać, a reszta jest już przechowywana, prawda?
Tak. Tak, za to jest to hasło, dzięki któremu wszystkie dane w aplikacji, które wprowadzimy, są szyfrowane kryptograficznie i tylko my, posiadając to hasło, możemy je odszyfrować i korzystać z tego narzędzia. No i właśnie dlatego jeszcze to jest od strony użytkownika, a poza tym dane są jeszcze w spoczynku szyfrowane dodatkowo przez urządzenia H S M.
Mhm.
To już takie bardzo techniczne rozwiązanie. Nie będę tutaj o tym mówić, bo też nie każdemu jest potrzebna taka wiedza. Natomiast dzięki temu właśnie PercPass został wyróżniony w konkursie Best in Cloud, zajął pierwsze miejsce, otrzymał wyróżnienie w kategorii zabezpieczenie środowiska chmurowego.
Mhm.
Także to nie jest tylko tak, że my mówimy, że on jest bezpieczny.
Mhm.
On jest bezpieczny, przeszedł zewnętrzne testy penetracyjne, a w tym momencie właśnie już to jest też weryfikowane przez zewnętrzne jury.
No to porozmawiajmy jeszcze trochę o hasłach samych w sobie. Chcemy stworzyć nowe hasło, a powiedzmy jesteśmy tradycjonalistami, nie chcemy żadnego menadżera haseł. O czym powinniśmy pamiętać? Takie główne zasady tworzenia silnego hasła.
Hmm. Wszyscy wiemy, że hasło musi być długie. Tylko że dla mnie jeszcze do niedawna to było dwanaście znaków. Okazuje się, że to co najmniej trzydzieści dwa znaki. I najlepiej, żeby nie było ono tworzone tak zwaną metodą słownikową, czyli nie używamy słów. Najlepiej, żeby to była losowa kombinacja różnych znaków, cyfr, liter, dużych, małych liter, tak żeby ona była jak najmniej prawdopodobna do odgadnięcia. A wtedy możemy liczyć na to, że właśnie to hasło jest bezpieczne i silne, aczkolwiek <laughs> może się zdarzyć, że kiedyś taka kombinacja gdzieś u kogoś powstała i wyciekła, no to wtedy już ta siła, wiadomo, spada. Warto to weryfikować. Dodatkowo jedno, jedną kwestią jest stworzenie silnego hasła, a drugą przechowywanie tego hasła.
Mhm.
Bo najsilniejsze hasło przechowywane na karteczce w biurze, przy komputerze nie jest silne i używane do wielu różnych kont, systemów, mniej, bardziej strzeżonych.
Mhm. A tak się robi bardzo często. <laughs> Umówmy się.
Wiem, kiedyś też sama tak robiłam, ale już w tej chwili zostałam odpowiednio wyedukowana.
Mhm.
Z racji organizacji, w której pracuję, już teraz też mam świadomość, że to nie jest najlepszy pomysł. No i właśnie takie hasło, jedno silne hasło używane w wielu różnych systemach, to też jest bardzo złe rozwiązanie, bo wystarczy, że ono zostanie skompromitowane w jednym systemie, nastąpi jeden wyciek, to w tym momencie y, hakerzy, mając listę tych haseł, które wyciekają, y, planując atak na jakieś swoje cele, y, mogą testować, po prostu odpytywać system właśnie z tych haseł i to niestety ma bardzo dużą skuteczność.
Mhm.
Takie Gotowe hasła bardzo ułatwiają im zadanie dostania się do naszych zasobów.
Myślę, że możemy teraz porozmawiać o współpracy z Uniwersytetem Zielonogórskim, która już od dłuższego czasu trwa. Porozmawiajmy w takim razie o zapisach na studia podyplomowe pod nazwą Cyberbezpieczeństwo. Można się zapisywać. Dla kogo są to studia, proszę powiedzieć?
To są studia dla osób, które chcą poszerzyć swoją wiedzę w zakresie cyberbezpieczeństwa. To są studia dla osób zatrudnionych w instytucjach publicznych, dla osób zatrudnionych w firmach na stanowiskach kierowniczych, zarządczych, niekoniecznie tylko w pionie I T, natomiast osób odpowiedzialnych za cyberbezpieczeństwo. Dziś jesteśmy w takim momencie, kiedy wprowadzane w Polsce będą za chwilę przepisy implementujące dyrektywę N I S dwa dotyczącą stricte cyberbezpieczeństwa. Mhm. I wraz z tymi przepisami pojawiają się nowe obowiązki. Nowe obowiązki właśnie też dla członków zarządu, dla osób zarządzających pewnymi obszarami, które powodują, że zaczynają one osobiście odpowiadać za poziom zabezpieczeń. Także żeby świadomie za coś odpowiadać, trzeba to rozumieć i niekoniecznie trzeba być absolwentem informatyki, choć oczywiście też, ale pewna wiedza jest już w tej chwili koniecznością. Także zarówno dla absolwentów studiów informatycznych, ale nie tylko, także dla osób, które mają dotyczy-, do czynienia zawodowo z tymi obszarami lub będą miały, albo chcą zbudować sobie nowe kompetencje, bo one będą już teraz niezbędne.
Mhm.
Niestety ilość at- cyberataków rośnie, cyfryzacja naszego całego życia rośnie.
Tak. I to jest coś namacalnego. To już nie jest ktoś miał jakiś problem, tylko ja też mogę mieć problem w związku z tym, że nie posiadam odpowiednich informacji na temat chociażby zabezpieczania się pod kątem haseł, o których już rozmawialiśmy.
Dokładnie. Oczywiście, więc w tym momencie jest to nieuniknione. Będą to kompetencje przyszłości i jeżeli ktoś chce swoją karierę kierować też w tym kierunku, no to jak najbardziej zapraszamy. My uruchomiliśmy taką naszą stronę informacyjną na temat mhm. tych studiów. To jest strona studia kropka perceptus kropka p l. Z tej strony znajdą Państwo łatwe przekierowanie już do systemu rekrutacyjnego Uniwersytetu Zielonogórskiego, mhm. ponieważ to są studia publiczne. To są studia na uniwersytecie. Otrzymuje się świadectwo ukończenia studiów uniwersytetu, nie firmy Perceptus. My jesteśmy mhm. tylko partnerem tych studiów, ale też wspieramy je merytorycznie wiedzą naszych ekspertów, naszych praktyków i to jest też cenne, bo wiedza teoretyczna z praktyczną czasami potrafią e, lekko się różnić, natomiast warto znać obie perspektywy.
Tak.
To, pod, e, to podłoże teoretyczne jest bardzo potrzebne, ale to spojrzenie na rynek i na to, jak to wygląda w praktyce, także jest niezbędne.
Ja sprawdziłem zakres tematyczny i powiem szczerze, że niektóre rzeczywiście przedmioty mogą się podobać, a w zasadzie ich większość. Kryptografia, blockchain, ochrona danych osobowych, tak więc to są ciekawe zagadnienia, ale to nie koniec, jeśli chodzi o współpracę z Uniwersytetem Zielonogórskim. Myślę, że możemy choć w kilku zdaniach zapowiedzieć konferencję, która zostanie zorganizowana w październiku właśnie w Zielonej Górze na Uniwersytecie Zielonogórskim na temat cyberbezpieczeństwa. Co możemy na chwilę obecną powiedzieć o tym wydarzeniu?
Um.
W tej chwili prowadzimy działania organizacyjne, jeszcze nie uruchomiliśmy strony zapisów. Mam nadzieję, że w ciągu najbliższych tygodni będzie już można zarezerwować sobie miejsce na naszej konferencji. To jest konferencja, którą organizujemy wraz z uniwersytetem, natomiast w tej chwili już lokalizacja się zmieniła.
Mhm.
Najprawdopodobniej będzie to w Parku Technologii Kosmicznych, ale też w Zielonej Górze, także blisko i też w bardzo ciekawym obiekcie, także zapraszamy.
Mhm.
Współpraca firmy Perceptus z Uniwersytetem Zielonogórskim tak naprawdę w kwestiach edukacyjnych trwa już od dziesięciu lat. W tej chwili była Akademia Perceptus, która była dedykowana właśnie studentom, studentom, którzy w danym momencie realizowali swoją edukację na Wydziale Informatyki.
Bo wcześniej była jeszcze Akademia Perceptusa chociażby, prawda?
Ale w tej chwili rozszerzamy to właśnie o te kwestie bardziej zaawansowane i doszliśmy do wniosku, że ten poziom podstawowy to już nie jest wystarczający poziom edukacji. W tej chwili chcemy dostarczać tą wiedzę fachowcom, dostarczać tą wiedzę osobom, które będą pracowały z tym cyberbezpieczeństwem w stu procentach, no ponieważ myślę, że nikt nie zdecyduje się na takie studia, jeżeli nie są mu one po prostu potrzebne. Więc przyjdą osoby, które naprawdę potrzebują tej wiedzy i e, wracając do konferencji, dla takich osób także jest ta konferencja. Pracujemy nad programem, budujemy agendę, to nie będą, to będą przede wszystkim w dużej mierze wystąpienia problemowe.
Mhm.
Będziemy dyskutować, będą panele dyskusyjne na tematy związane z cyberbezpieczeństwem, z edukacją o cyberbezpieczeństwie, ale też będą wystąpienia osób znanych w środowisku i liczymy na to, że będzie to bardzo interesujące wydarzenie, zwłaszcza że w naszym regionie takich wydarzeń raczej zbyt wiele nie ma, więc tym bardziej się cieszymy, że możemy je jako pierwsi zorganizować.
Dziękuję bardzo w takim razie za udział w tej rozmowie. Ja przypomnę, moim i Państwa gościem była pani Marta Siekacz, dyrektor marketingu w firmie Perceptus.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. A ja przypominam, bądźmy cyberprzezorni, cyberbezpieczni na co dzień. Do usłyszenia.
Bądź cyberprzezorny. Słuchaj Radia Zachód. Co tydzień porady i sugestie, jak bezpiecznie korzystać z internetu. Cyberprzezorny.